W tym filmie pokażę, w jaki sposób skonwertować plik Excel na plik J P K V A T siedem w formacie X M L obowiązujący od roku dwa tysiące dwudziestego. Skupię się przede wszystkim na zmianach, ponieważ procedura konwersji jest identyczna jak poprzednio. Została omówiona w innych filmach na naszym kanale. Zatem oprócz zakładek dotyczących sprzedaży i zakupu mamy nowość, zakładkę deklaracja, gdzie musimy wprowadzić wszystkie kwoty, które dotychczas zostały podawane w formularzu V A T siedem. Jeśli chodzi o sprzedaż, część kolumn pozostała taka jak poprzednio, natomiast największe kontrowersje wśród przedsiębiorców budziły nowe kolumny, to znaczy grupy towarowe, których mamy trzynaście. Możemy sobie obejrzeć, jak one wyglądają. No, niektóre wyglądają dość e, oczywiście, ale niektóre e, tajemniczo są opisane przez Ministerstwo Finansów, dlatego przygotowaliśmy gotowe odnośniki do stosownych punktów ustawy. No i tak na przykład widać, że grupa towarowa numer dwa dotyczy benzyn i paliw, także jeśli tego nie sprzedajemy, to możemy śmiało taką kolumnę skasować w naszym arkuszu. Podobnie rzecz się ma, jeśli chodzi o procedury. Możemy sobie obejrzeć ich listę i sprawdzić ewentualnie odnośne ustawy. Kwestia dotycząca rubryk na kwoty netto i V A T wygląda podobnie jak poprzednio, ale również te kolumny, które nas nie interesują i nie są właściwe dla naszego przedsiębiorstwa, możemy sobie śmiało skasować. Wszędzie mamy oczywiście od, odnośniki do stosownych informacji z Ministerstwa Finansów lub stosownych ustaw. Zatem po przygotowaniu kolumn, które obowiązują nasze przedsiębiorstwo, możemy zapisać sobie cały plik. No i przystąpić już do przygotowania deklaracji. Wygląda to bardzo podobnie jak poprzednio, czyli wybieramy plik za dany miesiąc.
Wprowadzamy sobie okres. Możemy sobie wprowadzić również cel złożenia. No, ja pokażę przypadek, kiedy chcemy złożyć korektę deklaracji i tworzymy plik X M L. Nasz, nasze oprogramowanie importuje wszystkie wymienione wcześniej zakładki, włącznie z informacją dotyczącą korekty i przygotowuje plik w formacie X M L. Plik ten możemy sobie obejrzeć pod zwykłą przeglądarką. Jak widzimy tutaj informacje dotyczące nagłówka, podmiotu są takie jak poprzednio, ale tu mamy na przykład informacje dotyczące deklaracji, gdzie widzimy kwoty z poszczególnych rubryk lub powód złożenia korekty. Dalej rzecz wygląda podobnie jak poprzednio, czyli mamy serię wierszy sprzedaży z tą dodatkową informacją, na przykład dotyczącą grup towarowych lub typów dokumentów. Dalej sekcje dotyczące podsumowania, które można znaleźć w ten sposób, podsumowania sprzedaży, a następnie są wiersze dotyczące faktur zakupu, a na samym końcu podsumowanie faktur zakupu. To tyle. Dziękuję za uwagę.